Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Od razu powiem, że głos mam taki średni, jestem na zwolnieniu lekarskim właśnie, bo mam problemy z mówieniem. Na szczęście nie jestem w stanie Was zarazić <laughs> przez ten obiektyw, <laughs> więc tutaj będzie wszystko ok. Chciałam opowiedzieć Wam o książkach, które przeczytałam w zeszłym miesiącu, czyli w marcu. Nie było ich jakoś bardzo dużo, to były cztery książki. <clears throat> Dwie pierwsze, o których chciałam powiedzieć, dotyczą też zdecydowanie tematu, który prowadzę na swoim kanale, czyli Mania Sprzątania, i o tym właśnie będą te dwie książki oraz dwie inne powieści, no takie w sumie kryminalne, które też przeczytałam w zeszłym miesiącu i, i całkiem, całkiem fajne są te książki. Pierwsza, o której chciałam Wam opowiedzieć, to jest Prosta organizacja, uwolnij się od nadmiaru rzeczy i uporządkuj swój dom. To jest książka napisana przez autorkę bloga, panią Agnieszkę Krakus-Gorący. Okładka wygląda w ten sposób. Z tyłu mamy takie coś, hops. Także marzec był naprawdę rewelacyjny pod kątem wydań takich specjalistycznych związanych z minimalizmem i ze sprzątaniem, bo, bo aż dwie książki właśnie w marcu się ukazały o tej tematyce. I teraz tak, pani Agnieszka krok po kroku przeprowadza nas poprzez różne pomieszczenia, opowiada nam o tym, jak zrobić porządek i jak go utrzymać u siebie w domu. No, przyznam, że temat jest taki dosyć już, no, mm, dosyć oklepany w tematyce sprzątania, ale trudno wymyślić coś nowego. Ja tam za każdym razem lubię, kiedy pojawia się jakaś nowość dotycząca sprzątania czy minimalizmu i ja tam za każdym razem z wielką, ogromną chęcią sobie czytam. Nie, no, no zawsze oczywiście jakieś tam nowe pomysły się też pojawiają. Pokażę Wam, są bardzo ładne zdjęcia. O, tutaj na przykład takie mamy pokój dziecięcy, bardzo ładna półka z zabawkami drewnianymi. Co tu jeszcze takiego by Wam pokazać? <clears throat> Jakieś ładne zdjęcie chciałabym znaleźć też. Znaczy dużo jest tu właśnie zdjęć, a coś nie mogę teraz jak na złość sobie znaleźć. O, zobaczcie, są też na przykład takie porady. O, tutaj, co my tutaj mamy, jakiś schemat organizacji spiżarni na przykład. Ja bardzo lubię takie wykresy, obrazki i podejrzewam, że większość z Was też. W końcu jest to zrobione pod ludzi. O, zobaczcie, jaka piękna kuchnia. To chyba jest w ogóle kuchnia tej pani. W ogóle te zdjęcia są chyba z domu tej pani i naprawdę ma piękne mieszkanie, bardzo mi się podoba. O, organizacja wieszaka tutaj w przedpokoju. No coś pięknego, nie? Takie y, obrazki.
O, organizacja dokumentów. Hopsa. No widzicie, naprawdę ładne, nie? Także dużo fajnych rzeczy. Y, możemy sobie tutaj się dowiedzieć właśnie, jak y, zrobić ten porządek, jak go utrzymać. Mamy też tutaj różne testy. Może jakiś tutaj znajdę. Są różne testy dotyczące też typu naszej y, osobowości, tak? Żebyśmy też wiedzieli, czy jesteśmy bardziej typem zbieracza, typem minimalisty i czy jakimś tam jeszcze innym typem. I na podstawie tego też jesteśmy w stanie tutaj bardziej ogarnąć się i wiedzieć, z jakiego zakresu powinniśmy się bardziej kontrolować, czy bardziej gdzieś tam skupić. Bardzo ładna książka. Szukam Wam cały czas jakichś jeszcze tu obrazków, czegoś takiego, co mogłabym Wam pokazać. No, ładne są, ładne są obrazki, ładne są zdjęcia. Książkę polecam. Ładnie napisana, takim prostym, przejrzystym językiem. Na pewno sprawi Wam dużo radości, jeśli lubicie sprzątanie i minimalizm. Książka oczywiście bierze udział w konkursie. Druga książka dwóch bardzo znanych pań. Niestety nie wiem, jak się dokładnie wymawia te nazwiska. No, będę tutaj strzelać Clea Scherer i Jonah Teplin. Oczywiście, jeżeli będziecie zainteresowani, to, <laughs> to możecie sobie sami sprawdzić dokładnie, jak się wymawia te nazwiska. Nazwa, znaczy tytuł książki Na swoim miejscu, przewodnik po organizacji domu, szafy i życia. Obie panie prowadzą znany kanał na Netflixie The Home Edit i organizują pomieszczenia różnych znanych, przepraszam bardzo, przepraszam, musiałam na chwilę przerwać nagrywanie. Także teraz chciałam Wam pokazać kilka przepięknych zdjęć tutaj. Aha, mówiłam zresztą o tym, że te panie też organizują przestrzeń w, w domach znanych osób. Było tam kilka takich pań, już tutaj znajdę. Wiem, że na pewno u Gwyneth Paltrow robiły nagrania, u Reese Witherspoon i u jeszcze tam innych znanych osób. Jeżeli chcecie sobie obejrzeć właśnie, jak te panie organizują przestrzenie w czyichś mieszkaniach, w domach, to zachęcam do obejrzenia programu The Home Edit i tam sobie właśnie zobaczycie działania tych pań. A pokażę Wam, że warto obejrzeć, bo te panie potrafią zrobić coś pięknego z przedmiotów. Tutaj zobaczcie na przykład organizacja szuflady z herbatami. Co my tu jeszcze takiego ładnego Wam znajdę? Znaczy wszystko tu jest piękne. Nawet zobaczcie, organizacja lodówki,
Słyszysz? Widzisz?
organizacja szafy.
No tak naprawdę o, tu jest organizacja na przykład pokoju dziecięcego Gwyneth Paltrow. Na każdej stronie praktycznie są zdjęcia, w których znajdziemy piękne, posortowane, posegregowane przedmioty. O, tu jest na przykład, to są wszystko elementy związane z pokojem dziecięcym. Czekajcie, coś Wam troszkę dalej znajdę. O, łazienka. Tak panie segregują kosmetyki. Trzeba przyznać, że robią to przepięknie. Ta książka niestety nie bierze udziału w konkursie. Nie jestem jeszcze na tyle gotowa, żeby oddać tę książkę. Jestem tak totalnie zakochana w tej segregacji, że no po prostu raz po raz sobie jeszcze oglądam tę, te piękne zdjęcia. Oczywiście, jeżeli bardzo Wam zależy, to możecie sobie na razie kupić taką książkę. Za jakiś czas myślę, że ona weźmie udział w jakimś konkursie związanym z, tutaj z, z moim kanałem i będzie można też ją wygrać, ale na tym etapie jeszcze nie, jeszcze do tego nie dojrzałam. Będę ją jeszcze na pewno kilkakrotnie sobie przeglądała, bo no, no, są po prostu przepiękne zdjęcia. Jak dla mnie jest to no, po prostu coś pięknego. Mogę to oglądać <laughs> cały czas. Książka, która bierze udział w konkursie, a której nie przeczytałam, to jest książka Niezła Pani Domu, sposoby prawie na wszystko, pani Małgorzata Świgoń. Przeczytałam ją, co prawda, przeczytałam ją, tak, jakiś czas temu, zresztą bardzo dawno temu. Pożyczyłam tę książkę mamie, mama ją gdzieś tam się przetrzymała, niedawno mi ją oddała, ale sobie tak pomyślałam, że ta książka weźmie udział w konkursie, właśnie przez to, że jest związana z tematyką programu, którego prowadzę, tak? Czyli jak najbardziej, jeżeli ktoś by chciał, to może w komentarzu napisać, że chciałby właśnie mieć tę książkę Niezła Pani Domu. To są takie różne porady. Są różne tutaj rzeczy typu pokój dzienny, kuchnia, łazienka, zdrowie, zwierzęta domowe, uroda, tkanina, odzież, remonty, naprawy. I to jest taki przekrój no dosłownie wszystkiego. Mamy tutaj na różnych stronach różne porady, czyli takie krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Mi się to kojarzy trochę z taką gazetą, <laughs> jakby, nie wiem, jakaś chwila dla Ciebie. Są takie gazety dla trochę może starszych pań, jakoś mi się tak, przepraszam, kojarzy. Książkę pamiętam, że czytało mi się fajnie, bo bardzo szybko się ją czyta. No, bo jest krótkie pytanie, odpowiedź, tak jak mówiłam, jest dużo obrazków i znajdziemy sobie tutaj krótkie takie porady dotyczące czyszczenia kuchni, urody i tak dalej. Fajna, sympatyczna książka, taka na, taka na Na raz. <laughs> Dokładnie. E, książka, którą czytałam, e, kryminał, Zamknij wszystkie drzwi. Te tajemnice nie mogą opuścić budynku. Taka książka. E, książka polecana przez samego Stephena Kinga. O, tak sobie wyobraźcie. On tutaj zresztą jest na okładce, napisał. E, to znaczy gdzieś tam się wypowiedział i, i tutaj autorka czy, czy jakiś wydawca użył tego cytatu. Szukasz powieści z suspensem, e, która nie pozwoli Ci zasnąć nawet po północy? Nie szukaj dalej, tak? Chodzi o to, że już nie musisz szukać, bo już znalazłeś tę książkę. No więc y, książka, jak dla mnie, ja nie jestem tak zachwycona nią jak Stephen King. Y, przeczytałam ją, y, no to znaczy, no fajnie się czytało. To jest tak o, jakby ktoś mnie zapytał, co przeczytać, to bym powiedziała, a no wiesz, jest taka książka, nie wiem, jedziesz gdzieś pociągiem, y, czy masz wolny wieczór, to jak najbardziej możesz sobie wziąć tę książkę i przeczytać. Na takiej zasadzie, nic więcej. Czyli książka fajna, w miarę wciągająca, yy, ale jestem przekonana, że w przyszłym miesiącu, jak się mnie ktoś zapyta yy, o książkę Zamknij wszystkie drzwi, to mogę mieć yy, problem z przypomnieniem sobie, o czym była ta książka. No dobra, ale do rzeczy, bo póki pamiętam, to jestem w stanie Wam powiedzieć. Yy, młoda dziewczyna, yy, nie pamiętam dokładnie ile, podejrzewam, że tam chyba ona, chyba ona ma około dwudziestu czterech lat, ma na imię Jules. Yy, Pewnego jednego feralnego dnia trochę wali jej się życie, świat, dlatego że w ten sam dzień straciła i pracę, i przyłapała swojego chłopaka na zdradzie. Ma bardzo ciężką sytuację materialną, nie ma zbyt wielu przyjaciół, tam ma w sumie jedną taką przyjaciółkę, której można najbardziej zaufać i u niej pomieszkuje, no bo się wyprowadzi od tego chłopaka swojego. No, zaczyna szukać pracy, czyta ogłoszenia i znajduje taką bardzo, bardzo fajną ofertę, aż dosłownie podejrzaną taką. Na Manhattanie jest taki jeden apartament, którym wystarczy się przez trzy miesiące opiekować i co tydzień dostaje się wypłatę tysiąc dolarów, czyli łącznie można tam dwanaście tysięcy dolarów sobie zarobić. I wystarczy tylko właśnie pilnować tego apartamentu. Chodzi o to, że on będzie wystawiony na sprzedaż, ale póki nie jest jeszcze wystawiony na sprzedaż, to właściciele nie chcą, żeby on tam, żeby nikt się nim nie opiekował, o tak, o tak? Czyli, czyli chcą, żeby ktoś tam był, przypilnował, sprzątał na bieżąco, wietrzył ten apartament. Także dla dziewczyny, która jest bez pracy, bez własnego mieszkania, no to to jest super oferta, tak? Bo ma trzy miesiące mieszkania w pięknym, luksusowym apartamencie, w jednym z najbardziej znanych budynków na Manhattanie, plus jeszcze jej w dodatku za to zapłacą. No, czyli to po prostu wygląda jak po prostu spełnienie marzeń w ciężkiej chwili jej kryzysowej.
Tylko że jest tutaj kilka takich pułapek. Na przykład nie wolno spędzać nocy poza domem, znaczy poza mieszkaniem. No to oczywiście można sobie jeszcze jakoś tam wytłumaczyć, bo chodzi o to, że no żeby mieszkanie nie pozostawało bez opieki. Kolejna rzecz jest taka, że nikt nie może absolutnie jej odwiedzać w tym mieszkaniu. No, no też to można sobie w sumie wytłumaczyć, bo, bo powiedzmy, no właściciel nie chce, żeby ktoś tam urządzał może jakieś imprezy, czy żeby ktoś zniszczył to mieszkanie i tak dalej. Z czasem zaczynają się dziać troszkę takie dziwniejsze rzeczy. Znika sąsiadka, z którą ta Jules zaczęła się przyjaźnić. Nie pamiętam już, jak miała na imię, Ingrid. O, już tutaj spojrzałam sobie, ta Ingrid znika. No i Jules zaczyna prowadzić takie własne śledztwo, co się stało z tą sąsiadką, co się tam dzieje, jak to się wydarzyło. I na koniec odkrywamy, oczywiście jest zakończenie zaskakujące, odkrywamy tę prawdę, no jesteśmy zszokowani, że wow, że to tak się wydarzyło wszystko i mniej więcej tak to wygląda. No i ona to prowadzi do takie to dochodzenie, tam szuka tej dziewczyny, wypytuje różnych ludzi, próbuje przeprowadzać jakieś tam, no nie wiem jak to nazwać, te wywiady, takie no dochodzenie wśród tych sąsiadów, kto, kto znał tamtą Jules, kto jej nie znał, o Jezu, nie Jules, tylko tą Ingrid. No i takie tam perypetie się dzieją. No mówię, przeczytałam tak z sympatią nawet, to nie powiem, nawet z sympatią przeczytałam tę książkę, ale nic więcej tak pozytywnego nie jestem w stanie powiedzieć na jej temat. W każdym razie, jeżeli ktoś chciałby sięgnąć po tę książkę, to jak najbardziej oczywiście no, można ją przeczytać, tak to ujmę. <laughs> Książka, która zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie i zaraz Wam też powiem dlaczego. Książka pod tytułem Ostatni, Jeden hotel, dwudziestu ocalałych, napisana przez Hannę Jameson. Bardzo fajna książka. Jak zaczęłam ją czytać, to w ogóle sama w sobie mi się zaczęła bardzo podobać. Zaczęłam ją czytać na początku marca. I no właśnie, i, i co tam się takiego wydarzyło? Zacięłam się, wiecie, bo tak sobie myślę, że nie musiałam się zatrzymać i pomyśleć, co ja gadam, nie na początku marca, tylko pod koniec lutego zaczęłam ją czytać, a skończyłam w marcu ją czytać. W każdym razie książka jest o tym, że znany taki naukowiec amerykański John uczestniczy w konferencji naukowej w Szwajcarii i w trakcie udziału w tej konferencji dowiaduje się, że świat się kończy. Tak? Wybucha ogromna wojna. Czekajcie, bo znowu muszę tutaj pieska przepuścić. O, chcę wejść do swojej klateczki na posłanko. Proszę, Flafuś, idź.
<clears throat> Nagle po prostu dochodzi do ataku nuklearnego. Pierwsza bomba, o której oni słyszą, spada na Waszyngton, znaczy o której słyszą, no, o której wyczytali w internecie. Sobie siedzą wszyscy goście hotelowi na śniadaniu i nagle jakaś kobieta zaczyna krzyczeć, o tam, o Boże, bomba spadła na Waszyngton. Później się dowiadują, że jeszcze w innych znanych tam krajach też tam pospadały bomby. No i mają świadomość tego, że świat się kończy. Zaczyna się ogromny chaos, harmider, część osób decyduje się na ucieczkę z tego hotelu, część osób decyduje się zostać w tym hotelu, no, no różne takie rzeczy się dzieją. Ale co chciałam właśnie powiedzieć? Po pierwsze, książka sama w sobie, sam pomysł na książkę mi się spodobał, bo ja bardzo lubię takie zamknięte przestrzenie, że wszystko się dzieje w jakiejś na przykład jednej górskiej chacie, albo tak jak tutaj, że w jednym tym hotelu i że ci ludzie są tak zdani na siebie i ja bardzo lubię taki wątek, więc już samo to mi się bardzo spodobało. Druga rzecz jest taka, że w trakcie czytania tej książki właśnie wybuchła wojna, tak, Rosja zaatakowała Ukrainę. Było też bardzo głośno o zagrożeniu użycia tej bomby nuklearnej przez Rosję, więc ja to tak wszystko chłonęłam, naprawdę w tej książce, no to wszystko takie realne zaczęło mi się wydawać. Więc to też było takie tutaj bardzo no, dla mnie stresujące, ale odbierając książkę bardzo pozytywne, bo bardzo się w to wczułam, wkręciłam. I kolejna rzecz jest taka, że po prostu sama w sobie książka jest ciekawie napisana. Tam się różne dzieją perypetie, różne tam rzeczy się wydarzają, ale wszystko jest bardzo ciekawie opisane. Poznajemy oczywiście charaktery tych, tych bohaterów. Główny bohater, Główny bohater jest tutaj takim na początku jakby, <clears throat> no, takim, no, znaczy no w sumie przez całą książkę jest najważniejszym takim elementem, najważniejszą osobą w całej książce, ale też ma tam kilkoro przyjaciół, którzy też bardzo często przewijają się przez całą powieść. Jednym z ważniejszych wątków jest to, że w takim zbiorniku na wodę pitną odnajdują ciało dziewczynki, małej dziewczynki. I ten John zaczyna prowadzić takie swoje prywatne śledztwo w sprawie morderstwa tej dziewczynki. Wszystko wskazuje na to, że zabił któryś z gości hotelowych. No i on się tam skupia, próbuje dojrzeć do tej dokumentacji i tak dalej. Spora część osób w ogóle nie popiera jego pomysłu, no bo tak, świat się kończy, spora część osób w tym hotelu popełnia i tak samobójstwo, bo, no bo widzą, że to wszystko już nie ma sensu, że wiedzą, że i tak wszyscy niedługo umrą, bo wszystko jest skażone, widać jak gołym okiem, widać jak ta przyroda umiera, zwierzęta już się nie pojawiają, liście na drzewach żółkną i tak dalej. Tyle ludzi wokół umiera, a ten John zajmuje się już jakby taką nies-, no niezbyt ważną sprawą, na którą już i tak nikt nie ma wpływu. Ale dla Johna bardzo ważne jest to, żeby zachować to człowieczeństwo.
Uważa, że mimo to, że stała się tak tragiczna rzecz, to nie może być przyzwolenia mimo wszystko na zło. I to sprawia, że on bardzo chce odkryć, kto zabił tę dziewczynkę. Poza tym, tam w tym hotelu właśnie zostaje około dwudziestu osób. Poza tym ta dwudziestka ma też takie dylematy związane z tym, że no tam zaczyna im brakować trochę tego jedzenia i, no i oni wiedzą, że muszą gdzieś tam się wydostać, żeby zacząć szukać tej żywności, ale się boją. Okazuje się, że świat trochę oszalał, bo, bo ci ludzie, którzy przeżyli, to nie wszyscy są pozytywnie nastawieni. No, ludzie popadając w ten chaos zaczynają też walczyć o przetrwanie, więc no, gdzieś tam raz po raz udaje im się kogoś spotkać, ale to nie są przyjemne spotkania. No, sami muszą podejmować decyzje o tym, jak też rozprawiać się z innymi złoczyńcami, w jaki sposób załatwiać te sprawy w świecie, w którym nie istnieje już żadne prawo. Tak? No, oni sami teraz są tym prawem, sami muszą jakoś tutaj sobie wyznaczać te granice, co wolno, a co nie wolno. Bardzo fajnie napisana książka, bardzo ciekawa. Nie miałam tam żadnego momentu nudy takiego, bo zdarza mi się w książkach, że nieraz coś czytam i tak mi mówię sobie, o, fajna książka, ale już mogłaby się skończyć, już mogłoby się okazać, kto tam zabił i tak dalej i mogłabym już przejść do następnej książki, a tutaj tak nie było. Wszystkie strony, które tutaj czytałam, były dla mnie ciekawe, nic, nic kompletnie nie chciałam pominąć. To tyle na temat tych książek. Wszystkie książki poza Niezłą Pani Domu, już nawet nie pamiętam, który to jest rok, ale dosyć tam sprzed kilku lat. Wszystkie książki to są nowości dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ta książka nie bierze udziału w konkursie, czyli do wygrania jest Niezła Pani Domu, Zamknij wszystkie drzwi, Prosta organizacja, <coughs> sorki i ostatni. Konkurs polega na tym samym co zawsze, czyli pierwsze to jest łapka w górę, drugie to jest komentarz z tytułem książki, <coughs> o Jezu, sorry, z tytułem książki, którą chcielibyście wygrać. I jeżeli nie subskrybowaliście mojego kanału, to też bardzo proszę o subskrypcję, ok? <coughs> Takie trzeba spełnić warunki. Za długo gadałam już i już całkiem mi gardło siada. Z dobrych jeszcze rzeczy powiem Wam, że nagrałam już film Clean With Me. Musimy go tylko z moim synkiem jeszcze obrobić. <coughs> Ale dramat, sorry. Więc myślę, że na weekend będzie puszczony. Umówmy się może, że rozwiązanie konkursu dzisiaj jest środa, więc za tydzień w środę.
Oh my god, musiałam na chwilę zatrzymać, żeby, żeby Was nie straszyć tym kaszlem. Więc za tydzień w środę zrobimy sobie rozwiązanie konkursu, czyli będzie losowanie. No to co, zachęcam, no bardzo prosta rzecz tutaj do wygrania, nic nie trzeba praktycznie skomplikowanego robić, więc prosty konkursik, a książkę można wygrać. Dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę. Do zobaczenia, myślę, że w weekend, bo w weekend pewnie będzie puszczony odcinek Clean With Me. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa pa.